Drugim prelegentem, drugim prezenterem będzie pan profesor Górski oraz pan doktor, doktor Siepak.
Proszę Państwa, po tych informacjach geologicznych, bardzo istotnych, oczywiście przechodzimy do hydrogeologii. Będą tu dwa referaty. Ja rozpocznę od zagadnień dotyczących problematyki hydrochemicznej, hydrogeochemicznej. Jest to w tym przypadku tych złóż istotna, istotne zagadnienie, które trzeba brać pod uwagę, jeżeli rozpatrujemy wszystkie aspekty związane z podjęciem eksploatacji, prawda? Są bardzo ważne te wszystkie geologiczne, ale również musimy brać pod uwagę te aspekty hydrogeologiczne i powiązane z tym aspekty środowiskowe, to znaczy na ile eksploatacja rzutuje na zmiany środowiskowe, jakie mogą być z tym związane. Proszę Państwa, generalnie rzecz biorąc, problem, jakie wody są eksploatowane podczas odkrywkowej eksploatacji, taka żeby osuszyć, prawda, wyrobisko, to jest rzeczywiście zagadnienie bardzo istotne. Przy czym w dotychczasowych kopalniach na terenie Wielkopolski, jak również na terenie Bełchatowa, no nie było większych problemów związanych z tym zagadnieniem. Odmienna sytuacja natomiast jest w przypadku złóż w południowo-zachodniej Wielkopolsce, co dobrze ilustruje ta mapa. Tu mamy te złoża, prawda, konińskie, tureckie, bełchatowskie. Tu mamy natomiast rejon rowów tektonicznych i złóż, o których była mowa. Pokazane jest zasolenia, konkretnie poprzez zawartość chlorków w obrębie tak zwanego piętra paleogeńsko-neogeńskiego. I widzimy, że tutaj w strefie tych rowów wyraźnie mamy zaznaczone wysokie koncentracje chlorków, które tu przekraczają nawet tysiąc miligramów na litr, tutaj, tutaj dochodzą do ponad siedemset miligramów na litr. Jest to więc bardzo istotny czynnik, który musimy brać pod uwagę. Oczywiście drugi czynnik, który również należy brać pod uwagę, to jest problem, na ile eksploatacja z-, będzie zmieniać naturalne warunki hydrogeochemiczne, to znaczy powodować pogorszenie się jakości wody.
O tym będę mówił również później, ale jednym z aspektów właściwie tak, takiego pogorszenia jest problem również zakwaszenia tych wód w wyniku rozwoju procesów utleniania siarczków i substancji organicznych. Tutaj pan profesor Widera mówił właśnie o tej siarce. Ta siarka stanowi również bardzo istotne zagrożenie, ponieważ później w wyrobiskach poeksploatacyjnych zbierają się wody, które mogą być bardzo silnie zakwaszone i zawierać bardzo duże ilości żelaza i innych metali. Proszę Państwa, jak mówiłem, nie mieliśmy możliwości, prawda, zapoznania się z najnowszymi materiałami dotyczącymi geologii, hydrogeologii tych złóż. Natomiast na podstawie materiałów archiwalnych chciałbym Państwu przedstawić, jak wygląda sprawa hydrochemii, hydrogeochemii w rejonie właśnie tych złóż w południowo-zachodniej Wielkopolsce, między innymi w oparciu o badania, jakie były wykonane na terenie środkowej Wielkopolski, ponieważ tutaj rozpoznawaliśmy i badaliśmy szczegółowiej teren środkowy Wielkopolski, między innymi ze względu na to, że w strefach ascenzji wód z podłoża mezozoicznego występuje nie tylko zasolenie, podwyższone stężenia chlorków, ale również występuje zabarwienie i to nieraz bardzo wysokie zabarwienie wód. I te wody zabarwione z jednej strony stanowią oczywiście również istotny problem w przypadku ich występowania w strefie złóż, ale z drugiej strony stanowią właściwie pewien zasób naturalny, przyrodniczy, który teoretycznie może być wykorzystany nawet jako, jako surowiec leczniczy. Tutaj mamy mapę geologiczną, która pokazuje właśnie tą strefę rowów tektonicznych, o których była mowa, prawda? Poznań, Oleśnica i te rowy dochodzące tutaj, między innymi to, co nas najbardziej interesuje, czyli złoże Oczkowice, Poniec, Krobia i do, skrzyżowanie dwóch rowów tektonicznych. Tak jak powiedziałem, problem był szczegółowo analizowany w aspekcie jakości wód w rejonie środkowej Wielkopolski, gdzie szczegółowo analizowaliśmy te zagadnienia. I tak jak mówiłem, w strefie rowów mamy do czynienia nie tylko z podwyższonym zasoleniem, ale z występowaniem wód o bardzo wysokim zabarwieniu. To są barwy powyżej tysiąca miligramów P T na litr, które mają kolor czarnej kawy.
Strefy występowania tych wód o podwyższonym zasoleniu i zabarwieniu w rejonie środkowej Wielkopolski związane są właśnie ze strefami ascenzji wód z podłoża mezozoicznego. Przy czym dotyczy to zarówno strefy rowów tektonicznych, jak i tak zwanych wychodni utworów Jury Dolnej, które charakteryzują się dobrą, stosunkowo dobrą przepuszczalnością. Przy czym, co jest jeszcze bardzo charakterystyczne, to mianowicie to, że również badania hydrogeologiczne wykazują, że te, ta ascenzja zachodzi również w tych strefach, gdzie geologicznie nie wyznaczono stref dyslokacyjnych, ale dane hydrogeologiczne wyraźnie pokazują, że tam muszą być rozłamy tektoniczne, które stanowią drogi ascenzji wód o podwyższonym zasoleniu. Tutaj mamy <clears throat> profile dwóch wierceń, które pokazują jednocześnie, jak skomplikowany jest system występowania tych wód, prawda? Że one bardzo się zmienia, zmienia charakter tych wód, zarówno zawartość chlorków, jak i zabarwienie w zależności od głębokości. Jednocześnie na przekroju, który tutaj, przepraszam, jest prezentowany, pokazane jest właśnie to skomplikowanie tworzenia się tych stref hydrochemicznych. To jest problem nie tylko współczesnych warunków zasilania ascenzyjnego, ale również problem tak zwanej paleohydrogeologii, czyli wszystko to, co działo się w przeszłości geologicznej, prawda? I to wszystko tworzy bardzo skomplikowany obraz występowania zarówno podwyższonego zasolenia, jak i w szczególności zabarwienia. I na terenie środkowej Wielkopolski mamy wykonane konkretne badania, które pozwalają nam na określenie zróżnicowania wieku wód, czyli wód tych, które rzeczywiście ascenzyjnie dopływają z głębokich systemów krążenia i wód, które są, powstają w wyniku zasilania z płytszych poziomów czwartorzędowych. Te wody różnią się wiekiem. Te wody, które są zasilane, prawda, w wyniku infiltracji, to są wody, które mają wiek rzędu dwóch, trzech tysięcy lat, natomiast te wody ascenzyjne dopływające z podłoża są to wody, które mają wiek rzędu trzystu, e, przepraszam, trzydziestu, czterdziestu tysięcy lat. Także zupełnie one się różnią.
Oczywiście tutaj jeszcze raz ten problem pokazany właśnie tych skomplikowanych warunków tworzenia się tych stref, o których mówiłem. I krótka charakterystyka właśnie tych zróżnicowania tych wód, o których mówiłem, prawda, tych starych wód ascenzyjnych i tych wód młodszych. I tutaj również na diagramie pokazane są, pokazane jest właśnie to zróżnicowanie, przepraszam, zróżnicowanie tych, tych wód. Przechodząc teraz do informacji dotyczących tej południowo-zachodniej Wielkopolski, to oczywiście mamy ogólną informację, że te strefy występowania ascenzyjnego zasolenia i zabarwienia wód, one ciągną się również na teren południowej Wielkopolski, przy czym tutaj mamy tylko dane, na tej mapie mamy przedstawione dane pochodzące z istniejących ujęć. Ujęcia oczywiście są eksploatowane tam, gdzie te wody spełniają określone normy, jeśli chodzi o wodę do picia. Natomiast tam jest cały szereg ujęć, które nie są eksploatowane, ponieważ było zbyt wysokie zasolenie tych wód. I o to, to pokażę za chwilę. Tutaj mamy przekrój geologiczny pokazujący z jednej strony, prawda, te rów tektoniczny, to jest na północ rejon Krzywinia, prawda, Jerki, na północ od tej strefy, która nas dzisiaj tu najbardziej interesuje, czyli tych złóż Oczkowice, Poniec, Krobia. Ale w każdym razie chodzi o to, że mamy strefę rowu, w którym następuje ascenzyjny dopływ wód z podłoża i mamy strefę tych przyległych terenów, gdzie te wody mogą dopływać, a w szczególności wtedy, kiedy rozpoczęta zostanie eksploatacja. I teraz właśnie kilka informacji na temat tych złóż, o których tutaj głównie będzie mowa. Proszę Państwa, na podstawie materiałów archiwalnych wiadomo, że rzeczywiście cały ten, ten obszar, prawda, gdzie mamy to złoże Oczkowice Poniec Krobia, to jest obszar szczególnie Predysponowany, jeśli chodzi o tę, tą ascenzję wód z podłoża mezozoicznego. I tutaj stężenia chlorków przekraczają pięćset miligramów na litr i dochodzą do ponad siedemset miligramów na litr, a zasolenie wód dochodzi do, do dwóch gramów na litr. Przy czym mamy również informacje z badań geofizycznych, które kiedyś tu były wykonywane, że w strefie rowów to zasolenie jest znacznie większe i nawet dochodzi do pięciu gramów na litr. Te dane, które mamy archiwalne, one dotyczą przede wszystkim północnej części tutaj, rejonu Drzewce, Rokosowo, a także rejonu Miejskiej Górki. I tutaj są właśnie przykłady konkretnych profili, między innymi Miejska Górka. Miejska Górka przylega do południowych granic złoża właśnie Oczkowice, gdzie, jak widzimy, te stężenia chlorków są również bardzo wysokie. I na północ rejon Krzemieniewa, Drzewce, również te stężenia są bardzo wysokie. I teraz krótka jeszcze informacja o takich, o tych podstawowych cechach, prawda, tych wód, a więc stężenie chlorków i oczywiście wiek radiowęglowy, który możemy oceniać na podstawie danych ze rejonu środkowej Wielkopolski. Oczywiście zapomniałem jeszcze powiedzieć tutaj, że oprócz tego zasolenia jest również problem, problem zabarwienia. Ten problem tu nie jest szczegółowo rozpoznany. Najprawdopodobniej to zabarwienie tutaj nie stanowi aż tak dużego zagadnienia jak w środkowej Wielkopolsce, ale jednak mamy tu informację, prawda, z rejonu Gostynia, że wody również o podwyższonym zabarwieniu tutaj się znajdują. No i oczywiście jest również problem, że na niektórych ujęciach w trakcie eksploatacji obserwujemy wzrost zasolenia, prawda? Te wody się przemieszczają do stref eksploatacji. I proszę Państwa, przechodząc do podsumowania, do wniosków.
Jest sprawą oczywistą, że złoża w południowo-zachodniej Wielkopolsce położone są w strefie, gdzie zaznacza się wyraźnie ascenzja wód z podłoża mezozoicznego i jest to odmienna sytuacja w stosunku do tego, co jest na eksploatowanych złożach. Eksploatowane złoża, rejon Konina, Bełchatowa, to są złoża położone, gdzie strefa tak zwanych wód słodkich jest bardzo głęboka. Tam są wody słodkie na głębokościach rzędu siedemset nawet do dziewięciuset metrów. Tutaj jest sytuacja zupełnie od, odwrotna, prawda? Wody słodkie występują na do mniejszej głębokości i na niewielkich stosunkowo głębokościach mamy wody zasolone. I teraz jeszcze jest oczywiście bardzo istotny jest problem, co jest źródłem tego zasolenia. Otóż tutaj jest sytuacja od, znowu odrębna w stosunku do środkowej Wielkopolski. W środkowej Wielkopolsce mamy ascenzję wód z utworów głównie Jury Dolnej. Te wody są, mają podwyższone zasolenie, ale nie aż tak wysokie jak wody występujące w rejonie właśnie tutaj tych złóż, o których będziemy mówić. Tutaj, jak była mowa już, występuje w obrębie triasu poziom tak zwanego piaskowca trzcinowego, gdzie występują stężone solanki. Również może następować dopływ z głębszych partii utworów triasu, a nawet nie jest wykluczony dopływ z utworów permu, gdzie mamy złoża soli. Wskazują na to informacje z otworów, które wykazują, że w niektórych otworach mamy wyraźnie podwyższone stężenia magnezu, znacznie większe niż wapnia. Co to oznacza? To może oznaczać, że jest to związane z rozpuszczanym soli, bardzo dobrze rozpuszczalnych soli magnezowych, które właśnie występują w permie, prawda? I, i nie jest wykluczone, że właśnie ten dopływ również jest z poziomu permskiego, tym bardziej, że ten perm, jak nam pokazywał pan profesor Widera, jest tu stosunkowo płytko, prawda? Niewiele więcej jak tysiąc metrów, prawda, na tym, na tym obszarze.
Tak jak powiedziałem już, te dane archiwalne pokazują nam, prawda, te wielkości, o których mówiłem. I teraz jest problem oczywiście, co się będzie działo w warunkach poboru. W warunkach poboru musimy się liczyć z dużymi zmianami. I te zmiany oczywiście będą polegały na tym, że będzie następowała intensyfikacja ascenzji poprzez czynne hydrauliczne uskoki, ale niezależnie od tego, w wyniku pogłębiających się różnic w zakresie ciśnień pomiędzy złożem odwadnianym a wgłębnymi poziomami może następować otwieranie nowych dróg krążenia ascenzyjnego wód, prawda? Czy wręcz tworzenie się nowych, znaczy aktywacja czy tworzenie się nowych dróg krążenia. Jednocześnie, tak jak pokazywałem bardzo pobieżnie oczywiście sytuację na terenie środkowej Wielkopolski, wiemy, że te warunki ze względu właśnie na nakładanie się, prawda, wód różnego pochodzenia, prawda, infiltracyjnych i tych głębokiego krążenia, że te warunki są rzeczywiście bardzo skomplikowane. I jeżeli chcemy odpowiedzieć na pytanie, jakie rzeczywiście będzie zasolenie wód eksploatowanych, prawda, w przypadku podjęcia eksploatacji węgla, to musimy rzeczywiście dokonać bardzo szczegółowej analizy warunków hydrochemicznych, hydrogeochemicznych i przedstawić prognozy, jak to będzie się rozwijać. Te prognozy muszą być oparte na modelach matematycznych. Dziękuję Państwu.